Na przykład przychodzą z różnych miejsc, w których te informacje uzyskiwali. Często nagrywali jakieś dźwięki. Tak, i tutaj te dźwięki są montowane i przygotowywane do emisji.
Nie jest to Word, ale jest dostosowany właśnie do warunków radiowych i w takich, ponieważ tak, kontekst on się nazywa i ponieważ teraz akurat jesteście prawie przed samym dziennikiem, bo jest dwunasta czterdzieści dziewięć, czyli ja dziennik mam o godzinie trzynastej punkt mam dziennik, więc muszę za pięć minut już zbiec na dół.
Największy pośpiech.
E, najpierw oczywiście ten dziennik złożyć, nie? Więc miałam na to powiedzmy czterdzieści minut, żeby złożyć.
A co to znaczy złożyć dziennik? To znaczy wybrać informacje, które chcemy na antenie potem Wam przekazać przez radio.
Tak. Żebyście usłyszeli, tak.
O, na przykład zobaczcie, jak ktoś e, czytał dzisiaj wiadomo, wiadomo pogodę.
Ja oglądam pogodę.
Ale kto czytał? Ktoś, ktoś z młodych.
Ale jak dzisiaj
A zobaczcie, to jest fragment naszego programu.
Przejaśnieniami, okresami opady deszczu, temperatura minimalna w nocy od
To nie jest fragment naszego programu.
Nie?
trzech do siedmiu stopni.
To Wojtek czyta, zmienił głos.
Ale słuchajcie teraz wiadomości, które do
Sportowe.
Piłkarze Jagiellonii Białystok opuścili wreszcie strefę spo...
czternastej.
Mieściło się około stu osób publiczności i wykonawca na scenie. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego to pomieszczenie jest takie wysokie. To od razu Wam powiem, że wszystko, co tutaj jest zrobione, jest zrobione pod kątem akustyki. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jeśli ktokolwiek się tutaj odzywa, to ten dźwięk nie sprawia wrażenia, jakby odbijał się wielkim echem, prawda? To jest konieczne, dlatego że jeżeli tutaj jacyś muzycy grają, śpiewają, to nie może to być pomieszczenie, w którym akustyka jest zła, bo będzie to bardzo źle potem słychać, czy to w radioodbiornikach, czy powiedzmy na, na płytach, jeśli się e, takich wykonawców nagrywa. Stąd właśnie tak, a nie inaczej skonstruowane pomieszczenie i no jest to największe pomieszczenie, jakie jest w radiu. Nazywa się Studio Rembrandt. Ono składa się tak naprawdę z dwóch pomieszczeń, ponieważ my jesteśmy w tym takim e, głównym w sensie dostępnym i dla wykonawców, i dla publiczności. Natomiast e, jeśli się odwrócicie, to tutaj za szybą jest jeszcze grupa w takim mniejszym pomieszczeniu i to jest miejsce, w którym jest cały sprzęt, dzięki któremu można takiego koncertu posłuchać na antenie, albo też można go nagrać.
Na jeden, na jeden taki, my to nazywamy tłumik, wiecie? Na jeden tłumik zapiszemy sobie jeden instrument, to ile instrumentów możemy mieć?
czterdzieści.
No jasne. Może in, coś innego otworzę, bo to jest ten. To jest takie...
Jak widzicie, dźwięk można zobaczyć.
Znaczy, nie, mogę... Jak dźwięk można zobaczyć, e, można też, można też to w jakiś sposób obrobić. Dam wam coś do posłuchania.
Tym dniu, kiedy to zupełnie nagle i przypadkiem dostrzegła nietypowego gościa.
Dzień dobry, jestem Bibi Lalka Doskonała.
Dzień dobry. Nazywam się Momo.
Należę do ciebie. Wszyscy zazdroszczą ci mnie.
O, nie wydaje mi się, żebyś należała do mnie. Myślę, że raczej ktoś cię tu zostawił przez zapomnienie.
Chciałabym mieć jeszcze więcej rzeczy.
Tak? Nie wiem, czy mam coś, co by ci pasowało.
No dobrze. Jak myślicie, kto to mówił tą, tą lalkę?
Ktoś mówił, potem jakoś to się przesunęło.
Coś się zrobiło z tym, nie? To może posłuchamy, jak ta osoba mówiła no, naturalnie, co?
Jakiś dorosły ktoś.
W tym dniu, kiedy to zupełnie nagle i przypadkiem dostrzegła nietypowego gościa. Dzień dobry, jestem Bibi Lalka Doskonała. Dzień...
O tu, w tym poziomie.
A druga jest tam.
To jest tam.
To może teraz jeszcze głos wokalisty.
Świat.
Widzicie? Jest też.
Czuję cały świat.
I teraz zobaczcie, z tych pojedynczych instrumentów zaczyna się nam składać piosenka, w której jest, jest wszystko. Jest perkusja, są gitary, harmonijka, głos wokalisty.
Czuję, że dotykam nieba.
Nie.
To nie śmiela mnie.
Bo to jest dźwięk, tylko dźwięk.
A co to? E, myślicie, że to takie karaoke, tak? Że tam słowa się wyświetlają i tam ktoś śpiewa z tego, tak? No nie, nie.
Jaki to jest numer?
dwadzieścia jeden tysięcy sto pięćdziesiąt sto czterdzieści pięć.
To mniej więcej oddaje ilość płyt, które, które, która jest w radiu. Jest ich więcej, ale mówimy o skatalogowanej płycie numer dwadzieścia jeden tysięcy sto czterdzieści pięć.
A pierwsza? A jakie są najstarsze tutaj w bibliotece?
Najstarsze płyty, e, bo mówimy cały czas o płytach kompaktowych, czyli tych C D, prawda? E, jak sami wiecie, zaczęły się pojawiać tak naprawdę na początku lat dziewięćdziesiątych. Więc e, to jest raptem osiemnaście dziewiętnaście lat. Także wcale nie tak długo, prawda?
A są płyty winylowe?
E, mamy trochę płyt winylowych, ale one są bardziej zabytkowymi takimi elementami, które można zobaczyć na różnego rodzaju naszych wystawach, typu stare radioodbiorniki, prawda? Bo powiem wam, że generalnie już bardzo, bardzo rzadko zdarza nam się, żebyśmy zagrali coś z winylowej płyty. Tak naprawdę, jeśli gramy z płyty, to kompaktowej, czyli tej C D, a dziewięćdziesiąt procent programu, czyli mówimy o muzyce, gramy po prostu z komputera.